Pewnego mrocznego i ociekającego smutkiem dnia Muminek odkrył w sobie syndrom Emo.
Co robisz, synku? Ty mnie nie rozumiesz. <laughs> Porozmawiajmy zatem. Zabiję się, jak mi nie dasz swojego czarnego cylindra. Nie dam ci go, bo się przeziębię. Dlaczego nie pobawisz się z Ryjkiem? On też mnie nie rozumie.
O, Muminku, Muminku, chodź na wino. Będziemy słuchać metalu.
<laughs> Odbierasz mi radość życia, do której i tak się nie przyznaję.
Głupi pedał!
Nie przyzywaj mnie, proszę. <laughs>
Jesteś pedałem i ciotą!
Strzelę sobie w łeb.
Dobra, tylko powiedz staremu, że ma fajny cylinder.
Ranisz mnie, ale zrobię to dla ciebie.
Czy Muminek się zabije? Czy Ryjek wypije sam całe wino? Czy stary Muminka ma fajny cylinder? Dowiecie się w następnym odcinku. Na dzisiaj to koniec. Dobranoc, kochane dzieci.